Hej, hej Wam, witam Was w kolejnym nagraniu, e, które tak naprawdę było e, takim impulsem, takim nagłym natchnieniem, nagłą inspiracją, e, a tą inspiracją był zachód słońca. Te natchnienie, ta inspiracja tak naprawdę przyszła mi już kilka dni temu i chciałam napisać e, właśnie post na ten temat, ale jednak stwierdziłam, że jak szaleć, to szaleć i po ostatnim nagraniu stwierdziłam, że jednak e, nagram coś na ten temat i właśnie e, tutaj chciałam się odnieść do zachodu słońca i wschodu słońca jako takiego em, symbolu zakończenia i zakończeń, początków. Mm. I chciałam właśnie tu powiedzieć o tym, że często w naszym życiu jest tak, że em, jesteśmy odwróceni w stronę jakiegoś zachodu, czyli właśnie jakiegoś zakończenia, e, i po prostu e, stoimy cały czas odwróceni w stronę tego zachodu, że patrząc na ten zachód, tak naprawdę nie mamy szansy na ten wschód, nie mamy szansy zobaczenia tego wschodu, czyli tego nowego początku, żeby zadziało się coś nowego, bo jednak żeby zadziało się coś nowego, to musimy zakończyć coś starego i pozwolić czemuś odejść. A często jest tak, że kurczowo trzymamy się czegoś, co już odchodzi, co już widzimy, że prawie zachodzi za horyzont, a my jednak nie chcemy tego puścić wolno i często jest tak właśnie, że jednak to się kończy, a my dalej biegniemy w stronę tego zachodu, że jednak dalej nie chcemy tego puścić i na przykład cały czas podążamy w stronę tego zachodu i wiadomo, że jak będziemy podążać w stronę zachodu, to te słońce nigdy nie zajdzie. I ja to lubię porównywać do tego, że do lotu samolotem, kiedy na przykład łamiemy to sferę czasową i na przykład podróżując z Polski do Anglii, czy nawet może gdzieś dalej do Stanów, i kiedy lecimy wieczorem i na przykład wylatujemy wieczorem z Polski i mamy tą godzinę różnicy między Polską a Anglią, to na przykład już w Polsce jest ciemno, kiedy w Anglii jest dopiero zachód słońca. I kiedy lecimy właśnie tym samolotem i możemy tak lecieć, chociaż w sumie <laughs> samolotem raczej nie jesteśmy w stanie dogonić zachód, ale kiedy będziemy podążać cały czas za tym zachodem, to te słońce nigdy nie zajdzie. I, i też właśnie tym oto sposobem nigdy nie zacznie się coś nowego, bo my będziemy cały czas skierowani w stronę tego zachodu i będziemy cały czas podążać za tym zachodem, nie pozwalając sobie na ten wschód, bo my będziemy cały czas patrzeć właśnie za tym zachodem, za tym, coś, co się kończy, i będziemy cały czas iść w tą stronę czegoś, co się kończy, nie pozwalając temu odejść, bo żeby to odeszło, musimy po prostu pozwolić na to, żeby to, żeby to słońce w końcu zaszło, bo to jest jedyna możliwość, żeby zobaczyć w końcu wschód. I to właśnie często wiąże się z ciemnością, a my się boimy ciemności, boimy się tego lęku, e, znaczy odczuwamy ten lęk w związku z tą ciemnością, że ciemność nas pogrąży, że e, odpuszczenie sobie czegoś, zakończenie czegoś często wiąże się z negatywnymi emocjami, wiąże się z bólem, wiąże się ze stresem, wiąże się z napięciem, wiąże się z jakimiś różnymi ciężkimi doświadczeniami, co, które musimy po prostu dźwignąć. I my się boimy tej ciemności i dlatego tak e, stoimy między jednym a drugim, bo chcielibyśmy coś nowego, ale nie jesteśmy w stanie zostawić tego starego, bo boimy się tego okresu ciemności, zanim te słońce obkrąży planetę i wyjdzie e, właśnie, e, przepraszam, odwrotnie, <laughs> bo to nie słońce krąży wokół planety, tylko planeta wokół słońca i ta planeta się obkrąży i e, pojawi się słońce, e, czyli pojawi się wschód. No, ale właśnie nie dajemy sobie szansy na to, żeby przeżyć tą ciemność, ten okres, kiedy znowu pojawi się słońce. I e, często nawet jest też tak, że e, na przykład już coś odejdzie, czyli jednak te słońce zajdzie, są, jest ta ciemność, pojawia się coś nowego, a my dalej jesteśmy odkręceni w stronę tego zachodu. I dalej patrzymy za tym zachodem, za tym, co się skończyło, bo na przykład nie, nie poświęciliśmy tej ciemności na przeżycie sobie tego wszystkiego, tylko gdzieś po prostu to e, zamietliśmy pod dywan, nie pozwoliliśmy sobie na przeżycie tych emocji i przez to my nadal mm, myśleliśmy, że to nam pomoże, kiedy tego nie będziemy przeżywać, bo jednak e, nikt nie chce z nas cierpieć, e, chcielibyśmy tylko odczuwać pozytywne emocje i kiedy po prostu nie pozwoliliśmy sobie na przeżycie tego, na przykład e, zrobiliśmy wyparcie, żeby nie czuć tych negatywnych emocji i dalej patrzymy w stronę tego zachodu, że to coś odeszło e, i dalej mamy w sobie te emocje, których nie przeżyliśmy i dalej właśnie stoimy i tak patrzymy na ten zachód, który już dawno zaszedł kilkakrotnie, kilkukrotnie.
Więc nie ma innego wyjścia. Po prostu musimy, żeby zadziało się coś nowego, musimy pożegnać ten zachód, musimy to przeżyć, musimy sobie pozwolić na tą ciemność i po prostu odwrócić się od tego i zmienić po prostu nasze spojrzenie, by otworzyć się na ten wschód, by zmienić kierunek, bo właśnie to jest tak, żebyśmy chcieli, żeby wszechświat załatwił za nas wszystkie sprawy i żeby było wszystko takie łatwe i wygodne, że nie chce nam się czegoś kończyć. Chcielibyśmy coś nowego, ale nie potrafimy zakończyć starego i, i nie mamy też odwagi przyjąć tego nowego, czy zacząć coś nowego. I właśnie tak to jest, że wszechświat nam tego nie da. To my musimy zrobić w stronę, w, w kierunku tego wszechświata, że musimy po prostu odwrócić się od tego zachodu, odwrócić się na ten wschód i iść w kierunku tego wschodu, by zobaczyć te wschodzące słońce, czyli tą nową szansę, e, szansę na coś nowego, na nową ścieżkę, na nową drogę. Em, no i właśnie tak zachód słońca zainspirował mnie do takich przemyśleń. Mam nadzieję, że to komuś e, może też pomoże w jakiejś decyzji, że jednak taka jest kolej rzeczy, że coś musi się skończyć, e, musimy sobie to przeżyć e, i podjąć taką decyzję, podjąć taki krok w kierunku tego wschodu słońca. Kiedy na przykład jest ta ciemność, kiedy już tą ciemność e, przeżyjemy, kiedy się odwrócimy i kiedy po prostu podejmiemy działanie i tą, poczujemy tą wewnętrzną chęć, że jednak chcemy czegoś nowego i ruszymy w kierunku tego nowego. To my musimy podjąć kroki, to my musimy podjąć działania, że jednak chcemy to coś zmienić. Powodzenia!